Cześć, a dzisiaj piąty numer kultowych aut PRL-u, czyli Wartburg 353 Tourist, czy jak to się tam po niemiecku wymawia, bo tak z niemiecka raczej bardziej niż z angielska. No na pewno nasze kombi. No i tak, jeśli chodzi o ten model, jest on na pewno słabszy na przykład od wcześniej prezentowanej Łady 1500. No tak na pierwszy rzut oka na pewno widoczne to, że jest za nisko zawieszony i na przykład nie ma uszczelek w szybach, szczególnie w tej przedniej na pewno to widać. To taki ogólny, może przybliżę go teraz jeszcze, tak ogólnie i przejdźmy do przodu. Tak, przód. I tutaj powiem może tak, a propos tych uszczelek i jeszcze nie tylko, ale to o tym za chwilę. Jeśli chodzi o uszczelki w szybach, szkoły są dwie. Ja jestem w pierwszej, czyli w tej, która mówi, że model powinniśmy odpakować, postawić na półce i to powinno być wszystko, co przy nim robimy. Nawet gdzieś ostatnio pisałem, może nawet nie pierwszy raz w komentarzu coś takiego. No jest też druga szkoła, która mówi na pewno, że zrobienie czegoś takiego jak uszczelki w szybach czy coś takiego to nie jest żaden problem i takich modeli nie powinno się oceniać po takich brakach. Po prostu czasami są ich odpowiedniki droższe. Jest to ta sama bryła, która ma po prostu szczegóły właśnie takie jak listwy, jakieś uszczelki i po prostu można sobie ten tańszy model samemu poprawić, nie przepłacać. Ja uważam, że jak ktoś umie takie rzeczy robić, to na pewno jest to dobra szkoła. No i tutaj a propos tej szkoły, nie jest tak, że ja nic nigdy nie robię. Tu akurat zrobiłem głębię grilla, bo to jest powiedzmy w miarę proste do zrobienia. Jeśli ktoś by chciał, to polecam prostą metodę. Oczywiście uważać, żeby sobie tam czegoś przy okazji nie pobrudzić, ale proponuję po prostu farbę plakatową, która bez problemu się zmywa, jeśli nam coś nie wyjdzie. A tutaj nawet myślę, że ta atrapa wygląda całkiem nieźle. Z tego co widzę, zmieniałem też coś, zmieniałem prawdopodobnie, dorabiałem jedno ze świateł pod zderzakiem i na tym powiększeniu to widać, że ono jest inne. Ale na małym, nie wiem czy jak pomniejsze tutaj, to po prostu nie ma tej takiej dużej różnicy. Myślę, że większość by nie zwróciła po prostu uwagi na to. Nie mówię, że tutaj, tylko jeśli ktoś by po prostu wszedł do mnie i zobaczył na półce, raczej by na to uwagi nie zwrócił.
No i tak, no oprócz tej atrapy, która wygląda nieźle, tylko tak jak mówię, jeszcze fajnie zrobić sobie tą głębię, no to światła nie prezentują się źle. Żeby tak coś z plusów powiedzieć na pewno. Mają też te ramki, zderzak z kłami malowanymi, no i tu rejestracja taka typowo kapowa. Jak mówiłem też chyba przy okazji Łady, że to są takie, nie są one za fajne, dużo ludzi właśnie sobie je zmieniało. No tutaj, jeśli chodzi o wspomnianą część, czyli szybę, no brakuje tej uszczelki. No i nawet jak na gazetowe wycieraczki, tu jest kiepsko z nimi. Takie bezkształtne coś mamy. Mówię, odległość zawsze, ale tutaj, no trzeba powiedzieć sobie o nich prawdę. No, a teraz spójrzmy na bok. Może zacznijmy od migacza, który jest elementem plastikowym osobnym i to jest powiedzmy plus. On chyba powinien być w ramce, o ile dobrze pamiętam. I jest, wydaje się, taki duży, ale trzeba sobie też powiedzieć, że właśnie w Wartburgach 353 są one takie dosyć duże, te migacze, więc tutaj akurat to bym za jakiś wielki minus już mu nie liczył. Migacz jest powiedzmy w miarę ok. No teraz może kolejna rzecz, której bym się tam nie czepiał, czyli koła. No kap jeszcze cierpiał na niskie profile, ale jeśli chodzi o wykonanie tutaj felgi, to jest ok. Lusterka boczne, że tak je nazwę, są dwa i akurat one myślę, że aż tak bardzo nie straszą. Klamki, wypukły element pomalowany tutaj na czarno. Jeśli chodzi o te, co mówiłem wcześniej, o szyby uszczelki, to mamy tą listwę tylko u góry czarną nad wszystkimi szybami. No szyby tu mają swoje takie przetłoczenia, ale tutaj uszczelki raczej nie ma. Powinna być u góry i z boku. Na dole chyba nie powinno być widoczne czarne uszczelki, tu ich nie mamy wcale. Z boku aż tak myślę, to bardzo nie razi. Tu ten wywietrznik zaznaczony. Z tej strony drugiej, no to możemy zwrócić uwagę, że jest Wlew paliwa w ten sposób zrobiony. No i teraz sobie zobaczmy tył. Tył, może od góry tym razem. Tu też nie mamy niestety uszczelki. No jak nie ma z przodu, to i z tyłu oczywiście. Za to troszkę lepiej wygląda wycieraczka. Światła, osobny element w jednym kolorze, czyli tak średnio. Uchwyt bagażnika, o ile dobrze widzę, to jest, i rejestracja, a pod zderzakiem powiedzmy, że fajnie wykonany, jeszcze trzeba by się zastanowić nad jego wielkością, ale taki element z osobnego też, osobno plastik kolorowy, jeszcze w takiej ramce, więc samo to jest ok. Napis z tyłu też akurat w porządku. Jeszcze nawet tam chyba jest znaczek, może już tak nie będę bardzo powiększał jak przy ładzie, ale myślę, że to, co trzeba, widać. Może mniejsze, bo tutaj się zawsze zapominam, że się nie mieszczę później. Góra. Nic szczególnego tu nie zobaczymy. No zawsze mówię, te przetłoczenia troszeczkę inaczej wyglądają, więc to tak pokazuję już. Pod spodem wydech, tylko też jakoś szczególnie widoczny. No widzimy też oczywiście chlapacze, o których nie mówiłem. No a spód wygląda tak. No i to tyle na temat tego Wartburga. I zapraszam na kolejne filmy. Teraz to wszystko. Dzięki. Na razie.